Siemaneczko wam wszystkim, ja jestem HalmenPL, a to jest kolejny odcinek Survival BonBon, tak. To już nas, to, to już jest, to, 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 to już jest, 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 Boże. To już jest nas, <laughs> to już jest nasz kolejny odcineczek. Między odcinkami nic nie robiłem i z góry przepraszam, że mnie tak długo nie było. W wyniku pa-, parę spraw miałem kontuzję leczoną, no i po prostu nie mogłem nagrywać on slime. I po prostu nie, nie miałem kiedy tego nagrać, bo nie było mnie w domu. Ale to nieważne. Dobra. Co w tym odcinku robimy? Hmm. W tym odcinku przydałoby się, żebyśmy poszli... Tak, mam Optifine'a nareszcie. Nareszcie sobie Halmen wgrał Optifine'a, brawo. Hopsa, hopsa, hopsa. Czemu tak mało F P S-ów? Dobra, już więcej. Ła! No. Dobra, nie idziemy bez niczego w sumie. Idziemy zobaczyć, co tam u naszego zboża. O Boże, to moje zboże. W ogóle mam jakieś małe, mniejsze osiągi komputera, teraz muszę to naprawić. Jezu. Muszę powyłączyć parę programów. Czekajcie. Czekajcie, czekajcie. Coś tu tylko naprawię. No okej, ale to nic nie podziałało. Czekaj. Muszę to naprawić teraz. Robimy tak. Nie wiem za bardzo, jak ustawić teraz sobie Optifine'a, bo dawno się tym nie bawiłem. To jest takie teraz złudzenie, że teraz robimy tak po prostu. Jest okej. <laughs> A dobra, jestem z powrotem. Moje cięcie. Yy, nieważne, co się stało się. Także nam tu jeszcze nic nie urosło, ale zapomniałem przynieść tabliczek. O, zapomniałem tabliczek zgarnąć, prawie spadłem mądrze. Patrzcie. O, dobra, teraz chodzi mi pięknie. Nie. Okej. Co jakiś czas będę musiał robić cięcia, żeby nie było takiego głosu, wiecie, że ja coś mówię, a to za chwilę dopiero się odzywa. Że takie na przykład, o, mam wyłączone dźwięki w Minecrafcie, sorry. Boże, tak nieogarnięty dzisiaj. Włączyłem tego Minecrafta po jakimś czasie. Ja cichuteńko są, czekajcie. Tutaj szybko walnąć. Okej.
Mhm, mhm. Zrobimy drzwi w tym naszym domku. Sześć, dwie pary. Świetnie. Bożko. Okej. Mhm, mhm. Tak, trzaskajcie drzwiami. Brawo. Jeszcze mocniej. Super. Dobra, idziemy do zadań. Za niedługo będziemy kończyć tego survivala Bon Bon, tylko musimy znaleźć diaksy, a nie wiem, gdzie one są i musimy zrobić portal. Masakra. Jeśli chyba uda mi się tej ostatniej kuli, która tam chyba jest gdzieś. Idź do biegła i zabij gasta. No musimy to zrobić. Zrób, znajdź glinę. Znalazłem glinę, okej. Zrób cztery obrazy, nie zrobiłem jeszcze, zrób tu, nie. Zrób dziesięć drabin, za chwilę to zrobimy. Zrób cegłę, zrób cegłę też zrobimy. Jest farma zboża. Jest farma dyń. Jest farma melonów. Mm, no i tak, idziemy zrobić dziesięć drabin i zrobić cegłę. Okej. Gdzie to moje tutaj? No, wystarczy nam tyle. Przetopimy sobie to drewnem. Drewnem. Za chwilę zajmiemy się... Uuu. Steak. O, nie wiem, nie wiem. Okej. Dobra. No więc robimy sobie tutaj to. Wsadzamy to i to. Świetnie, świetnie. A, kto wspomina czasy starego Minecrafta, no? Ja pamiętam, jeszcze grałem pierwszy raz w Alfę. O Boże, jaki to był szałas, ale to było coś pięknego, wam powiem, bo bardzo mi się spodobał, bardzo mi się podobał tamten domek, co zrobiłem. Miałem taki jakby hall, w którym się dochodziło do mojego domku przy skale. Także to było strasznie ciekawe. Chciałbym znaleźć tego save'a i nawet mogę go mieć na starym komputerze. Nawet mogę go mieć i jak, jak go znajdę, to wam mogę pokazać nawet. A, i takie pytanko, jak, chceli, jak chcielibyście save'a tego, co teraz tu skończę, to po prostu, po prostu piszcie w komentarzach. Jak, jak skończę tego survivala, mogę dać wam save'a. Jest od trzy. Ops, ops, op. Szlak patyk. Nie, no jeszcze jednym brakło. Okej. Zrobiliśmy. Mission complete. I zrobiliśmy teraz to. I od razu zetniemy sobie to zrób cegłę, bo teraz to zrobimy. Okej. Idziemy do naszego piecza. Dostaliśmy expa, dzięki. Okej, mam cegłę. No i jest. Mission complete, kolejne. Tak, i co w tym odcinku jeszcze musimy zrobić?
Łuk nie, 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 nie. A, a, też nie. Kurde, nie wiem. Jak tu by znaleźć diamenty, skoro ich tu nie ma? A w ogóle mam żelazo, subcio. Nie, kobel. Nie gadajcie, że nie mam kobla. Nie mam kobla, jaka bieda. Hop, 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 hop. Jaka bieda. Raz. Dwa. Trzy. A, o, lak. Czekajcie, cięcie. Okej, jestem z powrotem. Właśnie po takich lagach będę robił cięcie, bo zauważyłem, że jak jest taki lag na przykład, co teraz był, taki spadek F P S-ów, to jest opóźnione wideo, a nie chcę takiego czegoś mieć. No okej. Dobra, robimy kill off, jej, mam kill off. Okej, idziemy, nie wiem gdzie idziemy. Idziemy sobie tutaj. Dajemy na Extreme. Haha, siedem F P S-ów, dziesięć. dziewięć, osiem. I dupę widać. Nie chcę slime'ów, ja chcę zobaczyć, co tam jest. Szlak. Auć. I co, przecież w, w końcu chyba wszystkie kule są wleciane. Przez tą lawę mam takie lagi, kurde. To jest full lawy tej głupiej. No. Hopsa, hopsa. A to było w odcinku, co się zabiłem? Bo nie, bo jak widzicie, miałem dziesiąty level i się zabiłem. Chyba tam kiedyś miałem dziesiąty, już nie mam. Ze świnek będę musiał i znowu je zabić, pozabijać. Czy, czy ja mam na peaceful? Nie, ja mam na easy, okej. Jak się wam podobało C D Action? <laughs> Może live dzisiaj? Tak, live'a mogę zrobić, bo teraz będę leżał trzy dni w domu. Live'a mogę zrobić. Live'a mogę zrobić. To nikomu chyba nie zaszkodzi, co? A wy sobie pogadacie, nie wiem, może projektator wbije na live'a. Zrobimy takie jak kiedyś, pogaduchy. Nioch, nioch. Hopsa, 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 hopsa. Hopsa, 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 hopsa. Hop, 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 hop. Tam chyba jeszcze była kula, co?
Na far, idealnie. I czemu nic nie widać? Pokażcie. Moja magiczna pałko tu. Nie będzie kula, nie będzie kula, nie ma kuli, nie ma kuli, nie. No god, gdzie są kule? Tam jest kula. Grzybowa, ale gdzie jest reszta kuli? Dobra, to ja tutaj teraz pójdę i wydobędę tego... Nie, dobra, robię cień, cień, cieniut, cięcie, cienkie, cienko, cięcie. Idę na dół po kobla i za chwilę się widzimy. Także do zobaczenia. O, dobra, jesteśmy z powrotem. <laughs> Wyszedłem szybko, bo musiałem wy wyłączyć Minecrafta. Wchodzę na Minecrafta, to takie cudy. Nie wiem, co się dzieje. Dobra, wchodzimy na nasz labowy survival. Okej, dobra. Jak widać, mamy jabłuszko. Jemy jabłuszko, idziemy. Oh yeah, tam jest kula. Tam jest kula. Czemu są chmury? Mm. Gdzie można wyłączyć chmurę? Auto. Auto? Auto pomoże? Nie, auto nie pomaga. Wow, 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 normal. God damn it. Okej, dobra. Wywaliłem Minecrafta. <laughs> Niestety. Oj, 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 czemu tak? Muszę zmienić to. Na auto. Budujemy tak. Walić to. Idziemy tak. Hop, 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 hop. Czemu mam takie lagi? God damn it. Chcę gdzieś... Czemu słońce jest na dole? Czemu... What the fuck? Dobra, to jest dziwne. A nie mieszajmy się w to. Nieważne. To jest dziwne. Bo widzę gwiazdki na dole. Co nie wiem, czy wróży dobrze, czy źle. No. Okej. Okay. Pająki. Huh. Okej, jesteśmy z powrotem. Musiałem zrobić to takie głupie cięcie, żeby był dobry dźwięk. Pyk, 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 pyk. Świetnie. Come on, come on. Solo. Tu są skrzynie. Come on, come on, come on. Przecież tutaj się nie powinni respić ten potworki.
No, gincie. Nie! Prawie spadłem. Jezu, jakie napalone. No, go, zabijaj. <laughs> Nikt nie zabije. Go, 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 go. Jest, dobra. Miecz mi wypadł. Nie! Ja pier... Papier. Gu... Okej, jesteś z powrotem. Jak widać, zabił, zabili mnie. Yy, tym razem nie pójdę tak jak ciota tam. Tak, brawo, Ham. Cudownie, pięknie, super. Po prostu znowu nie zostawię sobie żadnego kobla. Jesteś zarąbisty. Super, pięknie, dzięki. Chyba idę zagrać Terrarię. Terraria jest mniej... Jest mniej... Mniej coś, nie wiem. Raz. Dwa. Dwa powiedziałem. No. Trzy. Yeah, bitch. Nie. No trzy powiedziałem, no. Teraz mnie nie wkurzaj. Znowu raz. No. Dwa. Świetnie. Trzy. Cudownie. Dobra, a więc tak, zostawiam sobie trzy. Mhm, robimy sobie kamienny kilo. Zostawiam sobie tego na wszelki wypadek. Opsa, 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 opsa. A, no i odzyskam troszkę kobla i za chwilę się widzimy. Albo nie, albo tak, bo odcinek już trwa trochę długo. To za chwilę się widzimy. Okej, dobra, mam nadzieję, że tyle mi styknie. Lecim, lecim. Wow, już bez lagów, eee. Hopsa, hopsa, hopsa. Idziemy se po dropsa. Jakby ktoś nie widział, to dropsy są chyba takie... Ja pierdzielę, ja tu zawału dostanę. Dobra, dropsy są takie, takie cukierki, cukiereczki ponoć. Tak słyszałem przynajmniej, ale... Hopsa, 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 biegniemy se po dropsa. Wow, creeper! Siema. Co tam? Ja tu wiesz, tak y, przelotem tylko y, na razie. Niestety, dobra. Ominęliśmy ochronę, jest dobrze, jest dobrze. Idziemy dalej. Tu, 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 tu. Dym, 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 Dum, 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 i schody do nieba. Ty, ty, ry, ry, ty, ty, ry, ty, ty, ry, ry, ty, ty, ry, ty, ty, ry, ry. Jak my tam teraz wejdziemy, brawo. Ty, ty, ry, ty, ry, ry, ty, ry, ty, ry, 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 ty, ry, ty, ry, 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 ty, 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 ry, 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 ty, ry, ty, ry, ry. Okej, dobra, robimy schody. Spoko. Robimy sobie taki parkour, żebyśmy spadli oczywiście. A w ogóle to sobie chyba zrobimy taką platformę tutaj, no spoko. Że jak wiecie, jakbyśmy spadli, to spadniemy na platformę zamiast, yy, no wiecie gdzie. A w ogóle to mi kobla nie starczy, brawo. Także będzie spokojnie. Będziemy urywać z tej ścianki naszej kobla. Niczym Freddie Mercury. Dobra. Stawiamy kobla. Tak jest. I następny, brawo. Oj, wyśmienicie. Jeszcze raz. Rób tak dalej. Jest, o tak, wyśmienicie. Tak, robisz to niczym... Niczym stawiacz kobla, tak, wyśmienicie, brawo. Też bym tak potrafił, chciał i w ogóle. W ogóle to mamy teraz taki zwariowany escape, tak. Niczym Freddie Mercury. Czemu cały czas to powtarzam? To jest dziwne. Tak. Okej. Będziemy tam skakać na shifcie, bo jest bezpieczniej, tak? Okej. Aha. Okej. Cobblestone. Nie. O, dupa. Musimy jeszcze raz. Nic się nie stało. Nie. No, teraz kopiemy tego kobla. Nie, tego kobla nie możemy kopać. Hopsa. Ja, brawo. Brawurowa akcja. Hopa, tak jest. I hopa, tak jest, tak, o tak. O, tak jest. Pięknie to robisz, super, cudownie. O tak. O yeah. Yeah, bitch. Nie. Nie skacz tak. Bitch albo nie bitch. W ogóle czytał z was ktoś kiedyś lekturę o nazwie... O nazwie, której nie pamiętam? Piszcie. Dzięki. W ogóle chyba mojego miecza już tam nie będzie, co? Chamscy ludzie. Dobra, nie będziemy się bawić, robimy tak. Robimy to niczym prawdziwy koks. Okej. Robimy tak. I raz, i dwa, i... I dupa. I kolejny raz, i dwa. Trzy może. A, dobra. I raz, i raz, i dwa, i trzy. Okej. Jeszcze kawałek. Raz. Dwa. Złapaliśmy. Trzy. Nie!
To nam nie było potrzebne. Tylko teraz dojść do końca. A raz i dwa. Cudownie. Kopiemy ten kobel, bierzemy go, świetnie. Teraz tam był ten wredny... <gasps> Krowa! Ty mnie nie denerwuj. Jak cię piznę, to piznę, to rysopis stracisz. Dobra. Co my tu mamy? Zupki, świetnie, byłem głodny akurat. Jeszcze jakaś skrzynia? Może tutaj? Nie wiem. <gasps> Następna kula. Ja jebę. Jestem ciekawy, czy... Dupa, myślałem, że coś będzie. To okazało się strasznie fałszywe. Eee, krowy. Oj, sorry. Nie, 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 nie. Uff. Nie rób mi tak. Nie ma, nie ma przejścia, nie ma przejścia. Dobra, to zobaczymy, co jest pod tym, okej. Aha. Nie ma nic, dzięki. Także ścinam tego grzybka i stawiam nowego. To będzie nasza grzybiarnia. Ha. Tak jest. Tylko tym razem stawimy, postawimy innego. I brniemy do tej kolejnej kuli. Tak, dzisiaj, dzisiejszy odcinek będzie bezsensowny, bo idziemy tylko do kul, jak zwykle. Haha. I nie wiem, gdzie są diamenty. Gdzie są moje diamenty? Porządku. Co to takie dziwne? No, bez kitu dziwnie to wygląda. Ty, ty, ry, ry, ry. Jakby to nie był dirt, to coś innego. To coś przypominające dirt, to coś, czego boją się nawet największe koksy, to coś jest grasem. Boże, jaki ja dzisiaj mam flow. Mówię wszystko, o czym myślę. Krowa. Krowa, krowa, chodź tu. Chodź, słuchaj, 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 patrz. Teraz tam pójdę, nie? Słuchaj mnie, no krowa, patrz na mnie. Teraz ja idę tam i kończymy odcinek, okej? Idę zbierać kobla, pomachaj mi głową, tak, brawo. Tak, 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 dobra, idę zbierać kobla i kończymy odcinek. Także mam nadzieję, że, że krowa uzna to, że muszę kończyć, bo odcinek jest już strasznie długi. Dobra, idziemy tutaj. Okej.
Okej. Okej, dobra. Po naradzeniu się z krową uznaliśmy, że musimy kończyć odcinek, więc zapraszam do następnych odcinków. Na razie!